Piątek, 18 września 2020 roku, godziny takie poranne, bo po 11. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w dzisiejszym nagraniu, które mam nadzieję będzie krótkie. Chciałbym <clears throat> się podzielić z Wami taką użyteczną radą, jak rozpoznać fałszywego proroka w dniach dzisiejszych, prawda? No bo trzeba przyznać, że szatan jest bardzo świetnym mówcą. Potrafi tak pięknie operować słowami, tak pięknie do swoich kłamstw dobierać takie słówka i tak opakowywać swoje kłamstwo, które chce sprzedać, że po prostu robi to w sposób mistrzowski. Dzisiaj oczywiście zaczyna się pojawiać dużo, dużo osób, które po prostu <clears throat> być może nawet i z dobrej chęci starają się czytać Biblię, prawda, i tam ją w sposób swój interpretować, ale <clears throat> wcale nie jest powiedziane, że te osoby chociaż nawet deklarują, dla mnie to już sam fakt to zwraca taki rzuca cień podejrzenia na takich ludzi, którzy tak strasznie podkreślają prowadzenie Ducha Świętego, tak strasznie kładą nacisk na to, że oni tam mieli jakieś, <clears throat> powiedzmy, jakieś tam, <clears throat> jak to nazwać, doznania, niedoznania, no mieli jakieś tam swoje, te powiedzmy duchowe jakieś, nie wiem, objawienia, czy no jak tam nazywają, tak nazywają. W każdym razie osoby, które tak strasznie ciągle podkreślają, że oni tak mają takie prowadzenia Ducha Świętego, i jeszcze <laughs> potrafią powiedzieć, że na przykład do swoich słuchaczy, swoich, nie swoich, ktokolwiek ich słucha, prawda, potrafią powiedzieć, no być może i wam też ten dar ducha będzie dany i tak dalej, także można by powiedzieć, że strasznie się chełpią, że niby oni mają, podczas gdy trzeba by się dokładniej przyjrzeć faktycznie, jakiego tego ducha mają. Bo przecież, jeśli się nie mylę, to chyba apostoł Piotr napisał w swoim liście, prawda, żebyśmy byli ostrożni i badali duchy. Badali duchy, Właśnie, bo nie wszyscy jesteśmy kierowani przez Ducha Bożego, przez Ducha Świętego. Czasami tylko może nam się tak wydawać, a jak to się mówi, prawda może być zupełnie inna. Więc zobaczmy do Starego Testamentu, co w Starym Testamencie możemy znaleźć na temat na przykład proroków, co Bóg mówi właśnie o tych osobach, które prorokują i deklarują, że prorokują w imieniu właśnie Najwyższego, w imieniu Stwórcy, tak? Najlepszy taki przykład jest właśnie w księdze Jeremiasza, 14 rozdział i to powinno być od 14 wersetu. No nic, zobaczmy od 10 wersetu. Tutaj czytam oczywiście z Biblii Warszawsko-Praskiej. Tytuł jest O odrzuconych przez Boga. I czytam od wersetu 10. Oto co mówi Pan o tym ludzie. Z wielkim upodobaniem biegają we wszystkie strony, nie szczędząc nóg własnych. Lecz Pan stracił dla nich życzliwość, nie kocha ich, a raczej przypomina sobie ich występki i zsyła na nich karę za grzechy. I Pan powiedział mi, czyli Jeremiaszowi, i Pan powiedział mi, nie wstawiaj się za tym ludem, nie troszcz się o ich dobro. Nawet jeśli będą prosić, nie wysłucham ich błagań, nawet jeśli mi będą składać całopalenia i ofiary, nie będę miał już serca do tego ludu. Wyniszczę ich wszystkich mieczem, klęską głodu i zarazą. Wtedy odpowiedziałem, ależ Panie i Boże mój, przecież prorocy już przyrzekli im, że nie ujrzą więcej grożącego im miecza i nie dosięgnie ich już nigdy klęska głodu i że będą zażywać pokoju trwałego na tym miejscu.
A Pan mi na to: prorocy ci głoszą kłamstwo, choć powołują się na imię moje, ja ich nie posłałem, niczego im nie nakazywałem i nigdy nie przemawiałem do nich. Oni sami od siebie przekazują wam pełne kłamstw widzenia, wróżby i mrzonki jakieś ich własnych serc. Dlatego tak oto mówi Pan. Od miecza i głodu wyginą ci prorocy, którzy prorokują niby to w moje imię, podczas gdy ja wcale ich nie posyłałem i nie zapewniałem, że nie nadejdzie, że nie będzie już w tym kraju nigdy żadnych nieszczęść od miecza lub z powodu klęski głodu. Natomiast ludzie, którym to prorokowano, zostaną rozrzuceni po ulicach Jerozolimy jako ofiary głodu i miecza. Nie będzie nikogo, kto by ich pochował, ani ich samych, ani ich żon, synów lub córek. Cała ich nieprawość na nich samych wyleję. To z księgi Jeremiasza. Tyle można się dowiedzieć też i więcej od innych proroków. I teraz to, co chciałem się z wami podzielić. Oczywiście, kiedy modliłem się do Jezusa Chrystusa, bo ja zawsze modlę się do Jezusa Chrystusa, jeśli właśnie są tacy ludzie, którzy teraz nauczają i mówią, że macie się modlić do jakiegoś innego imienia, to ja stwierdzam to stanowczo, że są to zwodziciele. Jeśli będą wam mówić, że imię Jezus jest jakieś niepoprawne, jakieś wymyślone, to powiem wam, że po prostu takich ludzi nie słuchajcie, są kłamcy, tak, prawda? W księdze Jeremiasza, jeśli dobrze pamiętam, 8 rozdział i 8 werset, jest napisane co do właśnie tych fałszerzy. No ja przeczytam, bo tutaj cofnę się tylko do tyłu, więc to będzie 8 rozdział i 8 werset. Czytamy tak.
Czytamy tak. Jak więc możecie mówić, że jesteście mądrzy i powtarzać sobie, że macie prawo pańskie? Tak, to prawda, lecz w kłamstwo je zamieniło pióro waszych zakłamanych skrybów. Prawda? No właśnie. W Biblii Tysiąclecia jest chyba napisane, że lecz w kłamstwo je obróciło pióro czy rylec pisarzy. Jedno jest pewne, że Stwórca na tych po prostu Żydkach się poznał, bo to, że były fałszowane już księgi, Słowo Boże było już fałszowane, prawda była odkształcana, to już miało miejsce w tamtych czasach, jak się dowiadujemy. Także nie dziwi, nie powinno nikogo dziwić to, jak dzisiaj się słyszy, że na przykład bo w Biblii Tysiąclecia brakuje jakiegoś słowa, albo brakuje całego wersetu, albo na przykład w tej Biblii jest napisane właśnie dane słowo w ten sposób, a w innym troszkę inaczej. To fałszowanie pism już miało miejsce za czasów właśnie tak jak pisze prorok Jeremiasz. I mądry Stwórca, właśnie nasz kochany Ojciec, który jest w niebie, powiedział: ok, pierwsze przymierze, czyli Stary Testament, spisywaliście wy we własnym języku, tak? Za to moje drugie przymierze już nie będziecie spisywać wy i w waszym języku. Drugie moje przymierze, czyli tak zwany Nowy Testament, będzie napisany po grecku przez Greków. <clears throat> I skończą się te machlojki. Także właśnie dlatego ta różnica. Stary Testament jest spisany w języku, powiedzmy, hebrajskim, a Nowy Testament jest spisany w języku greckim. No oczywiście wiemy, że i tak mimo tego, powiedzmy, jakieś cały czas, powiedzmy, zniekształcenia w tłumaczeniach, no niestety wystąpiły na przełomie tych, można powiedzieć, wieków, tysiącleci.
Ale wracając do tematu, co mówiłem na temat tych proroków, właśnie. <clears throat> Mówiłem, że modlę się do Jezusa Chrystusa. I moje pytanie w modlitwie było takie po prostu, w jaki sposób, właśnie w najprostszy sposób, tak najszybciej można mieć pewność, że na przykład ktoś nie jest posłany od Boga po to, żeby prorokować, mimo to, że sam tak deklaruje, prawda? No i właśnie na moją modlitwę odpowiedział mi Jezus, odpowiedział mi bardzo precyzyjnie, dlatego że czasami przychodzi mi odpowiedź, na przykład psalm taki i taki, prawda? Tym razem przyszła odpowiedź na psalm, który jest po prostu tak bardzo krótki, bardzo króciutki, bo czasami jak jest psalm długi, to rzeczywiście, żeby przeczytać go cały i wydobyć z niego, powiedzmy, odpowiedź na moje pytanie, czasami można różnie interpretować. Natomiast w tym przypadku no, odpowiedź przyszła klarowna, bardzo klarowna, dlatego że psalm jest to psalm 131, no i jest tak króciutki, że po prostu właśnie pytanie moje było, jak rozpoznać i mieć pewność, że dany prorok nie pochodzi od ciebie, nie został przez ciebie posłany, prawda? I przeczytam wam teraz właśnie psalm 131, który jest bardzo króciutki. Pokażę wam. To jest praktycznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 9 linijek. 9 linijek, a dokładnie 3 wersety. Psalm 131 jest tutaj. Zobaczcie sami, to jest ten tutaj. No jest bardzo króciutki, psalm 131. To jest tylko tutaj. I pierwsze 4 linijki. I nie ma tutaj, żeby po prostu teraz odpowiedzieć, znaleźć odpowiedź na moje pytanie, nie ma żadnych jakichś tam, powiedzmy, dwuznacznych słów.
Więc dlatego przeczytam wam cały psalm, jest krótki i brzmi tak. O Panie, moje serce wcale się nie wynosi. Nie patrzę z góry na innych, nie gonię za posiadaniem rzeczy, które są dla mnie zbyt niezwykłe i wielkie. Pozwalam mojej duszy trwać w spokoju i ciszy, jak małe dziecko u stóp matki. Tak we mnie przebywa ma dusza. O Izraelu, zaufaj Panu teraz i po wszystkie wieki wieków. I teraz przeczytam wam tylko pierwsze cztery zwrotki, bo to oczywiście jak zwykle śpiewa Dawid. I Dawid mówi w ten sposób. O Panie, moje serce wcale się nie wynosi, nie patrzę z góry na innych ludzi, nie gonię za posiadaniem rzeczy, które są dla mnie zbyt niezwykłe i wielkie, prawda? I teraz przyjrzyjmy się tutaj. Ja nie będę teraz wymieniał z imienia. Sądzę, że większość z Was, słuchaczy, będzie wiedziała, o jakich proroków internetowych chodzi, którzy teraz tak po prostu prorokują i deklarują, że są prorokami Najwyższego. Więc tak, w tych czterech linijkach widzimy, w pierwszej linijce pisze tak. O Panie, moje serce wcale się nie wynosi, nie patrzę z góry na innych ludzi. No i wystarczy się przyjrzeć tym prorokom, na ich postępowanie, na ich mowę, co mówią, jak mówią i porównać z tym wersetem, prawda? I drugie dwie linijki brzmią tak. Nikt nie gonię za posiadaniem rzeczy, które są dla mnie zbyt niezwykłe i wielkie. No i teraz patrząc na tych proroków, że oprócz tego, że mają samochody, to tam samochody, to tam jeszcze nic. Ale jakie motory mają. Faktycznie, jak się chwalą motorami, jakie to mają piękne motory. Naprawdę, jeden od drugiego piękniejszy. Osobiście powiem wam, że no rzeczywiście piękne maszyny, jak to się mówi naszym językiem, prawda? No, super maszyny. Jest czym się naprawdę pochwalić, jeśli chodzi o takie motory. Mając takie motory, no jest czym się pochwalić. Ale to właśnie zdradza was, Porównując do tych wersetów, które tutaj są właśnie napisane, że Stwórca was nie posłał do tego, żebyście byli Jego prorokami. Poza tym, tak jak czytaliśmy w Jeremiasza wcześniej, gdzie czytałem, rzućmy szybciutko tutaj na 14 rozdział, gdzie Bóg mówi, że nie posłał tych proroków, żeby prorokowali w Jego imieniu, nawet im się nie objawił, w ogóle do nich nie przemówił. Więc pierwsze pytanie, ludzie powinni zadawać pytania. Czemu w tych komentarzach nie zadacie pytań tym prorokom? Miałeś objawienie? Objawił ci się Najwyższy? Objawił ci się Stwórca, że mówisz, że jesteś prorokiem Najwyższego? Powiedział do ciebie, przemówił do ciebie, idź i mów w moim imieniu. W jakim imieniu ci powiedział? Jak ci się przedstawił Stwórca? Jakie imię podał? Takie pytania trzeba zadawać. I od razu, jak to się mówi, wyjdzie szydło z worka. Z kim macie do czynienia? Czy rzeczywiście z prorokiem, który został posłany przez Boga, czy po prostu ze zwykłym manipulantem, który nie dość, że nie został posłany przez Boga, z pewnością prezentuje innego bożka, prawda? Wystarczy tylko właśnie posłuchać. No jest wiele znaków, które wskazują na to, z kim mamy do czynienia, prawda? Z jakim duchem, jaki duch w nim działa, czyli od kogo ten duch pochodzi, czy jest to Duch Święty, Boży, czy po prostu jakiś zwodniczy duch demona lub demonów. Dobrze, miało być krótkie nagranie. Ja sądzę, że te wskazówki są z pewnością bardzo wartościowe dla tych, którzy dopiero zaczynają właśnie czytać Biblię, dla tych, którzy zaczynają dopiero wkraczać właśnie w ten świat duchowy, zaczynają słuchać różnych ludzi na internecie. No, sądzę, że te wskazówki będą dla Was pomocne. Bardzo proste, proste właśnie wskazówki, proste, proste rady, które pozwolą w sposób bardzo prosty każdemu zobaczyć, jaka jest prawda, jeśli chodzi o danego, powiedzmy, takiego deklarującego się proroka. Dobrze, nie będę przedłużał, wystarczy w tym nagraniu. Dziękuję ślicznie za Waszą uwagę.